Dzień dobry Państwu. Witam Państwa na moim kanale YouTube Kaczorowski Info. Jest to mój jeden z kanałów, w którym ja umieszczam moje filmiki, nagrania, wypowiedzi. Dużo jest materiałów z seansów, dużo jest moich materiałów z wywiadów, jest dużo też i z kursu, które organizujemy tutaj we Wrocławiu, jak również i w Londynie. Prowadzę działalność gospodarczą w zakresie gabinet psychologiczny i imagoterapii, który związany jest z, z terapią, hipnozą, hipnozą, hipnoterapią, imagoterapia, autohipnozą. To są te dziedziny, które łączy wszystkie. Na tych moich filmikach dużo Państwo znajdziecie odpowiedzi w zakresie tego, co pracuję. Leczenia chorób psychosomatycznych, zaburzeń psychoseksualnych, depresji, bezsenności, emocji, nerwic, lęków, natręctw, agresji, gniewu, myśli i czynów samobójczych, samookaleczeń, moczeń nocnych i tak dalej. Tych wszystkich problemów natury w podłożu psychicznym. Uwalnianie z nałogów alkoholowego, nikotynowego, narkotykowego, lekarstw, środków odurzających, sterydów, hazardu, zakupomanii, jest coś takiego, zakupomanii, komputeromanii, seksomanii, też jest coś takiego, uzależnień od partnerów i toksycznych związków. Tak, każdy znajdzie coś dla siebie. Regulacja zaburzeń odżywiania, skierowana na likwidację nadwagi, otyłości, bulimii, anoreksji. Przy nadmiernym spożyciu słodyczy i innych produktów mącznych czy mlecznych, czy które są niepotrzebne czy niewskazane ze względów medycznych. Wzmacnianie nauki koncentracji, procesów pamięci oraz efektywnej nauki języków obcych, tak. Zmniejszania tremy egzaminacyjnej, wystąpień publicznych, wystąpień na estradzie, wystąpień w, w, w tym w większym zgromadzeniu. Wzmocnienie poczucia własnej wartości, pewności siebie, pozytywnego myślenia, wydobycie nawet ukrytego potencjału umysłowego, fizycznego, psychicznego, intelektualnego potencjału. Każdy ma ten potencjał, tylko kwestia wydobyć je, jego z siebie, z nas samych, a wszystko będzie dobrze. Pobudzenie sprawności seksualnej u kobiet oraz potencji aktywności u mężczyzn, usuwanie oziębłości płciowej wraz z regresją wieku, czyli wracamy do tych sytuacji, które były, są problemem, żeby uświadomić rzeczywiście problem. Wzmocnienie systemu odpornościowego, woli życia, silnej woli życia, bo jest słaba wola i silna wola życia, chęci powrotu do zdrowia, wyzwolenie optymizmu oraz pozytywnego, zdrowego myślenia i działania. Można stworzyć też analgezję przed pójściem na zabieg chirurgiczny. Bywały takie przypadki, gdzie znieczulenia, ponieważ zabieg był związany z kosmetyką twarzy. Wywołanie niewrażliwości na ból u dentysty czy przed zabiegami różnymi. Przygotowanie hipnotyczne w formie naturalnej, jakby narkozy, przed zabiegiem operacyjnym oraz porodami nawet. Boją się panie porodu, a więc można tu programować. Zresztą są na tego nagrania autohipnozy, które również polecam, te nagrania, żeby je sobie słuchać. Nawet poproszę przed filmikiem, żeby puścić te nagrania, które będziecie Państwo mogli je sobie nabyć, po to, żeby wcześniej przygotować się przed seansem, tym nagraniem popracować. Już będziemy przygotowani do seansu. Regresja wieku. To jest w każdym prawie seansie, stosuję regresję wieku, uwolnienie emocji, blokad i tak dalej. Czyli taki powrót, przypomnienie sobie przeżyć, zdarzeń z przeszłości, z dzieciństwa. Tak samo i tą, idąc tą samą drogą, może zastosujemy również tak zwaną regresję reinkarnacyjną do poprzednich wcieleń, a nawet innych wymiarów, gdzie też wędrujemy sobie w naszej podświadomości. Progresja wieku, czyli jakby to nazwać inaczej, jasnowidzenie. Widzenie swojej przyszłości według nowego programu, który kodujemy już przy pierwszym spotkaniu. E, tak. Zbiorowe seanse uzdrawiające to robię już na estradach, jak tu często. Większość Państwa znają mnie z takich pokazów estradowych, gdzie gdzie demonstrowałem tego typu, jak, jak wygląda hipnoza. Tak samo jak telewizja wprowadza w taki trans hipnozy, bo telewizja wprowadza poprzez podawane sugestie i wywołanie lęku. Tak samo i ja demonstrowałem. Jeżeli Państwo by ktoś mówił, czy ja jestem podatny na hipnozę, to zobaczcie, czy jesteście podatni na sugestie podawane w telewizji, radiu, w prasie, w mediach konkretnie. Jak media wpływają na was, tak samo ja wpływam. Podobnie, czyli działanie podprogowe, podkorowe tak zwane, które ma swoje znaczenie, jak reklama, którą nie chcecie, a ona jest, ale musicie wpierw wyrazić zgodę. Tak, i te seanse zbiorowe wraz z przekazem bioenergii, popracuję z udziałem bioterapeutów, które na, w zbiorowych seansach, gdzie jest i pięćdziesiąt, i sto, i dwieście, i pięćset osób, i tysiąc bywało osób na moich spotkaniach, tak, na dużych spotkaniach, tak samo w Polsce, tak samo i w Londynie. Te spotkania demonstruję w Kanadzie, Toronto, w Niemczech. Demonstruję takie seanse już dzisiaj mniej, ale one są dalej na moich filmach YouTube, na których zapraszam Państwa do, do przeglądnięcia moich kanałów. Tak, a te seanse uzdrawiające są w celach terapeutycznych i doznań stanów uzdrowienia. Z pewnością takie uzdrowienia następują na zbiorowych seansach, oczywiście, że ludzie zdrowieją. No, jest tak. Proszę przyjść, sprawdzicie, a można to oglądać nawet na moich filmikach. Jak również prowadzę kursy dokształcające hipnoterapię, autohipnozę metodą imagoterapii. To są kursy dla terapeutów. Organizuję kursy i warsztaty doskonalenia umysłu, samokontroli umysłu metodą Duma trzysta sześćdziesiąt dziewięć. Takie szkolenia we Wrocławiu i w Londynie również. Prowadzę gabinet psychologiczno-terapeutyczny przy ulicy Gostyńskiej we Wrocławiu, tak samo i w Londynie. Te informacje znajdziecie na moich stronach, a nawet pod koniec tego filmiku, jak chcecie, to znajdziecie je. Tak samo prowadzę w Londynie praktykę psychologiczną. No, tam zapraszam osoby, które w Londynie od dziesięciu lat tam prowadzę y, gabinet w Londynie. Wobec tego no tyle chciałem powiedzieć Państwu. Chciałem powiedzieć Państwu, żeby nie bać się hipnozy, żeby yy, yy, tak samo będziecie reagować jak przed telewizorem, niczym więcej. Człowiek w transie hipnotycznym nie traci świadomości, pewności siebie. No myślę, że tyle na początek, a teraz proszę, przejdziemy na film jakiś, który chcecie. Mam tysiąc pięćset filmów swoich wszystkich sprzed przed ponad dwadzieścia lat. Uzbierało się tego w różnych miejscach. To jest tylko mała część, bo ich więcej mogłoby być, na których Państwo znajdziecie zawsze coś dla siebie w zakresie wywiadów, ostatnich wywiadów na temat obecnej sytuacji, jak również terapii, którą jesteście zainteresowani. Proszę bardzo, zapraszam na moje strony W W W, też tu znajdziecie informacje, na moją stronę Facebooka, Kaczorowski Wrocław, Kaczorowski Info, Kaczorowski Europa. Takie mam nazwy. Jeżeli tam znajdziecie coś dla siebie też na YouTube, to będę zadowolony, jeżeli zostawicie swój znak, że tam byliście. A jeżeli Wam się podobało, to jeszcze bardziej będziemy zadowoleni, co będzie motywacją do nagrywania następnych filmów na ten temat. Zapraszam również na mo-, do nagrań autohipnozy, które będziecie w pasku tutaj widzieć, będą się przesuwały na koniec również też, jak również moich książek, które napisałem na temat hipnozy, hipnoterapii, imagoterapii, autohipnozy, na temat, na temat kursów, szkoleń i w tych książkach umieściłem dużo, bo taką trylogię napisałem, trzy książki, które były na temat reinkarnacji. Hipnoza w reinkarnacji, hipnoza, yy, hipnoterapia w imagoterapii i hipnoza i terapia w, yy, w, hipno-, w terapii. No, to już tyle, a razem mam dziesięć książek, w tym trzy książki w języku rosyjskim napisane dla Instytutu Hipnozy Klinicznej w Moskwie, a te pozostałe siedem dla Państwa w języku polskim. Wobec tego bye, do zobaczenia na moich filmikach. Wszystkiego dobrego życzę. Do następnego spotkania. Dziękuję.